Eben ein Teil ist feinstofflich, das ist wie ein Netz um die Erde rum.
I jedna część jest subtelna, jak sieć wokół Ziemi, a inna część jest fizyczna.
Und der andere Teil ist physisch, das ist halt das ganze System, in dem wir leben.
To jest po prostu cały ten system, w którym żyjemy.
Und wenn wir da raus möchten, dann geht das nur mit unserem Bewusstsein.
A jeśli chcemy się z tego wydostać, jest to możliwe tylko za pomocą naszej świadomości.
Also wenn wir aufwachen und unser Bewusstsein erhöhen und dann merken, oh, da auf der physischen Ebene, da stimmt da was nicht,
Kiedy budząc się i podnosząc naszą świadomość, zdamy sobie sprawę, że coś jest nie tak na poziomie fizycznym.
da müssen wir auch aufhören, dort mitzumachen.
Wtedy musimy również przestać w tym uczestniczyć.
Es gab einige Fragen zum Thema Matrix, weil du immer wieder die Matrix erwähnst.
Mieliśmy kilka pytań dotyczących Matrixa, ponieważ wielokrotnie wspominasz o Matrixie, a teraz, kiedy mówimy o myślach, czym jest Matrix?
Und wenn wir jetzt bei Gedanken sind, was ist die Matrix? Ist das etwas, was mit Gedanken erschaffen worden ist, oder was ist das genau?
Czy to jest coś, co zostało stworzone za pomocą myśli? Co to dokładnie jest?
Also das hat verschiedene Ebenen.
Ma różne poziomy. Jest to poziom fizyczny i potem są poziomy subtelne.
Es gibt so eine physische Ebene und dann gibt's feinstoffliche Ebenen. Und die Matrix ist feinstofflich in der Erde verankert.
A na poziomie subtelnym Matrix jest zakotwiczony w ziemi.
Also das ist wirklich wie so ein System, was da um die Erde rum ist.
Więc to jest naprawdę jak system, który otacza Ziemię.
Und wir Menschen, wir sitzen da drin rum.
A my, ludzie, w środku tego wszystkiego.
Und wenn wir da raus möchten, dann geht das nur mit unserem Bewusstsein.
I jeśli chcemy się wydostać, jest to możliwe tylko przez naszą świadomość.
Aber
Ale jak powstał Matrix?
wodurch ist diese Matrix entstanden?
Also ursprünglich, die war ja nicht immer da, das war ja mal von den unlichten Wesen, weil die uns halt so auch hier halten können und in diesem Ding, was sie hier aufgebaut haben.
Pierwotnie nie zawsze tam był. Został stworzony przez nieświetliste istoty, ponieważ w ten sposób mogą nas utrzymywać tutaj, w tej rzeczy, którą skonstruowali. No i właśnie jedna część jest subtelna, jak sieć wokół Ziemi, a inna część jest fizyczna.
Und eben ein Teil ist feinstofflich, das ist doch wie ein Netz um die Erde rum. Und der andere Teil ist physisch, das ist halt das ganze System, in dem wir leben.
To jest cały ten system, w którym żyjemy.
Das steht ja alles auf dem Kopf.
Wszystko jest do góry nogami.
Also das ist etwas, was uns gewissermaßen gefangen hält.
Więc to jest coś, co trzyma nas w pewnym stopniu w niewoli?
Ja.
Tak.
Wir haben darüber vorhin im Auto gesprochen.
Właśnie rozmawialiśmy o tym w samochodzie.
Es ist eigentlich
To właściwie
Ja.
wirklich so, wie das, was wir Menschen eigentlich mit den Tieren machen.
to samo, co my, ludzie, właściwie robimy ze zwierzętami.
Also könntest du sagen, dass es ähnlich ist, dass die Außerirdischen quasi die Menschen an und für sich als sowas ansehen, wie viele Menschen die Tiere und auch genauso wenig achtsam denen sind?
Czy można powiedzieć, że jest to coś podobnego? Że istoty pozaziemskie uważają istoty ludzkie jako takie, tak jak wielu ludzi widzi zwierzęta i traktują je w ten sam sposób, mało uważny sposób, i że istnieje tu pewien
Dass das ein Zusammenhang hat?
Ja, also die unlichten Außerirdischen, die sehen die Menschen als ihre Sklaven an.
związek? Tak, nieświetliste istoty pozaziemskie postrzegają ludzi jako swoich niewolników.
Also die halten uns ja eigentlich ja gefangen.
One w sumie trzymają nas tutaj w niewoli.
Und das machen viele Menschen ja auch mit den Tieren.
I wielu ludzi robi to samo ze zwierzętami.
Also Das ist eigentlich genau das Gleiche.
To właściwie dokładnie to samo.
Und wir Menschen, also wie wir zum Beispiel mit Tieren umgehen, das sagt ja was über uns aus.
A my, ludzie, na przykład sposób, w jaki traktujemy zwierzęta, to przecież mówi coś o nas.
Und ich denke, man kann davon ausgehen, dass Menschen, die mit Tieren nicht gut umgehen, dass die mit ihrem Bewusstsein auch in der Matrix gefangen sind, weil du kannst ja mit deinem Bewusstsein da gar nicht raus, wenn du mit Tieren und anderen Wesen, wenn du mit denen nicht gut umgehst.
I myślę, że można założyć, że ludzie, którzy źle traktują zwierzęta, że oni swoją świadomością również są uwięzieni w Matrixie. Ponieważ nie możesz się wydostać z niego swoją świadomością, jeśli nie traktujesz dobrze zwierząt i innych istot.
Und könnte man auch sagen, dass das unglaubliche Leid, was den Tieren zugefügt wird, also das ist ja
A czy można by też powiedzieć, że to niesamowite cierpienie zadawane zwierzętom, to niewiarygodne, jak wiele zwierząt jest zabijanych w każdej sekundzie.
unfassbar, wie viele Tiere jede Sekunde jetzt gerade umgebracht werden. Entschuldigung, Thema bringe, aber es lässt sich ja nicht vermeiden, weil das irgendwie so ähnlich ist wie das, was eigentlich jetzt mit uns Menschen gerade
Przepraszam za poruszenie tego tematu, ale nie da się tego uniknąć, ponieważ jest tak podobny do tego, co właściwie dzieje się z nami, ludźmi.
Ja.
geschieht. Wäre es nicht an uns Menschen, das Leid der Tiere zu beenden, damit das nicht immer wieder auf die Menschheit zurückfällt?
Czy nie byłoby to zadaniem, aby zakończyć cierpienie zwierząt, aby to nie wracało do nas jako ludzkości?
Ja, und wenn wir das beenden wollen, dann müssen wir das tun.
Tak. A jeśli chcemy to zakończyć, to my musimy to zrobić, ponieważ zwierzęta nie mogą.
Weil die Tiere, die können das nicht. Also die sind ja ausgeliefert uns gegenüber.
Są zdane na naszą łaskę.
Die sind darauf angewiesen, dass wir sie mögen.
Są zależne od tego, czy je lubimy.
Und also einige Menschen, denen kann man das nicht erklären, die haben da keine Gefühle mehr dazu.
Są ludzie, którym nie da się tego wytłumaczyć. Nie mają już żadnych uczuć odnośnie tego.
Aber die Menschen, die noch spüren können, dass Tiere ja genauso eine Seele haben und dass wir für sie verantwortlich sind,
Ale ci ludzie, którzy czują, że zwierzęta mają duszę, tak jak my, i że jesteśmy za nie odpowiedzialni,
diese Menschen, die können was verändern.
ci ludzie mogą to zmienić dla zwierząt.
Weil bei den Tieren, sie können besser mit den Tieren umgehen und das auch anderen Menschen erzählen.
Mogą lepiej traktować zwierzęta i opowiedzieć o tym innym ludziom.
Weil viele Menschen, das sind ja keine bösen Menschen.
Ponieważ wiele ludzi, oni nie są złymi ludźmi. Po prostu nigdy się tego nie nauczyli.
Sie haben das einfach nie gelernt. Also die haben vergessen, dass sie vergessen haben, kamen hier auf die Welt und haben dann einfach lauter Dinge übernommen.
Zapomnieli, że zapomnieli. Urodzili się tutaj i po prostu przyjęli pełno rzeczy.
Und
I jeśli już nie mają poczucia, że to wcale nie jest dobre, to po prostu będą tak robić przez resztę swojego życia.
wenn sie kein Gefühl mehr dazu haben, dass das gar nicht gut ist, dann machen die das einfach ihr Leben lang weiter. Nicht, weil sie kein gutes Herz haben, sondern einfach aus Unbewusstheit.
Nie dlatego, że nie mają dobrego serca, ale po prostu z powodu nieświadomości.
Und dann
A potem można zmienić to tylko wtedy, kiedy ktoś tej osobie to powie,
kann man das nur ändern, wenn jemand diesen Menschen darauf anspricht, dass er überhaupt mal diesen Gedanken hat.
aby w ogóle pojawiła się u niej ta myśl.
Ist das denn auch Teil der Matrix?
Czy to też jest częścią Matrix, te rzeczy, które po prostu przyjęliśmy i których jesteśmy zupełnie nieświadomi?
Also diese Dinge, die wir einfach so übernommen haben und wo wir ganz unbewusst sind?
Man kann das sicher so irgendwie ansehen.
Można widzieć to w ten sposób,
Aber wenn man hier inkarniert und vergisst, dass man vergisst, dann passiert das halt einfach.
ale kiedy tu inkarnujemy i zapominamy, że zapomnieliśmy, to się po prostu dzieje.
Also da kann auch niemand irgendwas dafür, weil dann vergessen wir und dann haben wir dort ein Loch.
Nikt za to nic nie może, ponieważ zapominamy i wtedy mamy tam dziurę, ale przeważnie tylko nieświadomie i potem chcemy to wypełnić i po prostu bierzemy to, co jest wokół nas, ponieważ to, czym naprawdę jesteśmy, zostało zasypane.
Und das ist aber meistens nur unbewusst. Und dann wollen wir das auffüllen. Dann nehmen wir halt einfach das, was um uns herum ist. Weil was wir wirklich sind, das ist ja <laughs> sonst verschüttet.
Mhm.
Also,
Aber ist das Vergessen an und für sich oder das Verschüttetsein,
Ale czy to zapomnienie lub zasypanie samo w sobie,
ja.
ist das nicht Teil dieser Matrix?
czy to nie jest częścią Matrixu?
Ah doch, ja, ja,
Schon, oder?
Tak, zgadza się, tak.
ja.
Und du sagst natürlich, man kann aus diesem Gefängnis oder aus dieser Matrix nur mit dem Bewusstsein herauskommen.
I mówisz oczywiście, że można wydostać się z tego więzienia lub wydostać się z tego Matrixa tylko poprzez świadomość.
Ja, und
Tak.
also das Bewusstsein ist ja das Entscheidende und auf der physischen Ebene müssen wir dann aber auch danach handeln.
Świadomość jest decydującym czynnikiem na poziomie fizycznym. Musimy również odpowiednio się zachowywać.
Also wenn wir wissen,
Jeśli wiemy, to znaczy jeśli się budzimy,
also wenn wir aufwachen und unser Bewusstsein erhöhen und dann merken, oh, da auf der physischen Ebene, da stimmt da was nicht,
podnosimy naszą świadomość i zdajemy sobie sprawę, och, coś jest nie tak na poziomie fizycznym,
da müssen wir auch aufhören, dort mitzumachen.
to musimy również przestać w tym brać udział.
Also wenn wir bei den Tieren, wenn wir merken,
Jeśli w przypadku zwierząt zdajemy sobie sprawę, że zwierzęta mają uczucia i że kiedy je zjadamy, to je zabijamy
Tiere haben Gefühle und wenn wir die aufessen, dann bringen wir die um. Und das macht aber kein normaler Mensch.
i żaden normalny człowiek by tego nie zrobił,
Dann, also wenn wir das in unserem Bewusstsein wissen, dann müssen wir auch irgendwie danach handeln.
to jeśli wiemy o to w naszej świadomości, to musimy też działać zgodnie z tym, a jeśli tego nie robimy,
Und wenn wir das dann nicht tun, dann stecken wir trotzdem irgendwie noch in der Matrix fest, weil wir auf der physischen Ebene sie immer noch unterstützen.
wtedy nadal w jakiś sposób tkwimy w Matrixie, ponieważ na poziomie fizycznym wciąż go wspieramy.
Aber der Schlüssel ist schon unser Bewusstsein.
Ale kluczem jest nasza świadomość.
Mhm. Ja, es ist ja auch ein
Tu wszystko się
Dort fängt ja alles an.
Bewusstseinsprozess.
zaczyna.
Ich habe auch Fleisch gegessen und war mir dessen total unbewusst und irgendwann
To proces. Ja też jadłam mięso i byłam tego całkowicie nieświadoma. I w pewnym
Ja.
vor, ich weiß nicht, 15 Jahren, 20, ich weiß nicht mehr, wie lange es her ist, aber irgendwann setzte etwas ein, wo ich merkte, das geht für mich nicht mehr.
momencie, może 15-20 lat temu, nie wiem jak dawno to było, ale w pewnym momencie coś się stało, że zdałam sobie sprawę, że nie mogę tego już robić.
Aber so ist es ja mit ganz, ganz vielen Dingen.
Ale tak jest z wieloma rzeczami.
Und
I
wo fängt es dann an?
gdzie się zaczyna?
Fängt es bei den Gedanken an zum Beispiel?
Czy zaczyna się od naszych myśli na przykład?
Also wie können wir
Unser
Jak możemy zacząć zmieniać naszą świadomość?
beginnen, unser Bewusstsein zu verändern?
Ja, das fängt bei den Gedanken an.
Aha.
Tak, zaczyna się to od naszych
Ja.
Oh, da haben wir doch heute das Bild gesehen,
myśli. Dzisiaj zobaczyliśmy to zdjęcie kryształów wody.
über die Wasserkristalle.
Mhm.
Was Gedanken nämlich alles bewirken, das sieht man da so wunderbar in diesen Bildern.
A mianowicie, co myśli mogą zdziałać. Można to zobaczyć tak wspaniale na tych zdjęciach.
Ich weiß, viele von euch kennen vielleicht Masaru Emoto, diesen Mann, der die Wasserkristalle gemacht hat.
Wiem, wielu z was może zna Masaru Emoto, człowieka, który stworzył kryształy wody.
Thomas, könntest du das mal einblenden?
Tomasz, mógłbyś to pokazać?
Ja, hier haben wir es.
Tak, tutaj to widać.
Das ist so schön und ich finde es so wunderbar, sich immer mal wieder dran zu erinnern, was unterschiedliche Gedanken mit den Strukturen des Wassers machen.
To takie piękne. I sądzę, że dobrze jest raz po raz sobie o tym przypomnieć, w jaki sposób różne myśli działają na strukturę wody.
Und wir Menschen sind ja unser Körper ist ja zu 70% aus Wasser und die Erdoberfläche ist auch zu etwa 70% mit Wasser bedeckt.
A my, istoty ludzkie, nasze ciała to 70% wody. Około 70% powierzchni Ziemi jest również pokryta wodą.
Und ich finde es so wichtig, sich immer mal wieder dran zu erinnern, was auch unsere eigenen Gedanken dann in unseren Körperstrukturen bewirken können.
I myślę, że to bardzo ważne przypominać sobie od czasu do czasu, co nasze własne myśli mogą stworzyć w strukturach naszego ciała.
Mhm.
Schöne Sterne, oder?
Piękne gwiazdy, nieprawdaż?
Ja.
Ja.
Tak.
Mhm.